Cześć, dzień dobry, tutaj Iza i Cztery Trymestry. Witam Was w kolejnym odcinku o ciążowych superfoods. I skoro jest maj, to wiadomo, że muszą być szparagi. Ktoś powiedział, że spieszmy się jeść szparagi, bo tak szybko odchodzą. I rzeczywiście coś w tym jest, że faktycznie pojawiają się w maju, w maju są świeże i właśnie w maju powinno się je jeść. No i też bardzo, bardzo dobre i wskazane są szparagi dla kobiet w ciąży ze względu na liczne swoje właściwości, w tym między innymi tak, zawartość witaminy E, zawartość witaminy A i zawartość wapnia. To między innymi. Szparagi zawierają również żelazo, ale to, co jest takie najważniejsze, jeżeli chodzi o szparagi, to to, że zawierają bardzo dużo kwasu foliowego, a kwas foliowy jest niezwykle wskazany dla wszystkich tych osób, które planują ciążę i to mówimy tutaj zarówno o kobietach, które będą mamami, jak i o mężczyznach, którzy pragną zostać tatusiami, dlatego że szparagi wspierają proces spermatogenezy, także są wskazane również właśnie dla mężczyzn, czyli dla taty przyszłego, ale także właśnie dla przyszłej mamy. Wiadomo, że kwas foliowy, czyli ten najlepiej ten naturalny właśnie, ja już dużo o tym też mówiłam we wcześniejszych filmach i nie tylko, że właśnie najważniejsze jest, żeby spożywać ten naturalny kwas foliowy, czyli folian, dlatego że jego wchłanialność jest zupełnie inna, a sztuczny kwas foliowy zaburza wchłanianie naturalnego folianu. Także tutaj w szparagach mamy naturalny kwas foliowy, który jest bardzo ważny w ciąży, dlatego że dzięki niemu dziecko się prawidłowo rozwija. Kwas foliowy zabezpiecza przed wadami wrodzonymi, także wiadomo, że kwas foliowy jest dodatkowo jako folian oczywiście też w ciąży suplementowany. Znajdziemy również w szparagach witaminę C, witaminę E, to chyba mówiłam, witaminę K, witaminę A, także witaminy młodości, bardzo dużo wapnia, czyli mamy tutaj wspieranie kości, zębów, paznokci, włosów. Znajdziemy w szparagach również cynk, czyli również właśnie bardzo dobre działanie na skórę, na włosy, więc to wszystko, czego w ciąży potrzebujemy. Teraz co ważne, jak kupować szparagi? Najważniejsze, żeby szparagi były świeże i jak to rozpoznać? Trzeba patrzeć na główkę szparaga i jeżeli jest taka zamknięta i wilgotna i jeżeli pocieramy szparag o szparag i słychać takie jakby chrzęszczenie, to znaczy, że szparagi są świeże. I teraz smaczniejsze wydają się szparagi zielone i są też łatwiejsze w przygotowaniu, dlatego że w zasadzie nie trzeba ich obierać, tylko samą końcówkę łodyżek. Natomiast szparagi białe są takie bardziej badylowate, jakby twardsze. No i szparagi białe trzeba obierać całe. Szparagi gotujemy w ten sposób, że główka powinna wystawać ponad poziom wody, więc najlepiej mogą one być związane sznureczkiem i gotowane po prostu na stojąco. Jeżeli nie macie takiego wysokiego garnka, no to trudno, no to po prostu zwyczajnie gotujcie, albo mogą być też pieczone w piekarniku i być może będą wtedy nawet jeszcze smaczniejsze. Także moje kochane, moi kochani, polecam Wam bardzo szparagi teraz o tej porze, właśnie w maju, kiedy są świeże, kiedy właśnie jest sezon na szparagi. Korzystajcie z nich, mając na uwadze właśnie to, że w ciąży są bardzo wskazane ze względu na kwas foliowy i wapń. A jako ciekawostkę jeszcze tylko powiem Wam, że 10 szparagów, tylko 10 szparagów to aż 50% dziennego zapotrzebowania kobiety w ciąży na kwas foliowy. Także warto jeść szparagi. W zasadzie nie mają żadnych wad, więc szparagi polecają się serdecznie na majowe obiady i kolacje. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!